Chcieliśmy Ci dzisiaj serdecznie podziękować, że byłeś z nami. I teraz na gorąco po debacie prosimy Cię o komentarz.
Ja dziękuję za zaproszenie, za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia. Niestety dzisiaj krócej, dlatego że czekaliśmy na debatę, którą wspólnie obejrzeliśmy. I tak naprawdę to nie bardzo jest co komentować. Mamy do czynienia z kandydatem na prezydenta, z człowiekiem młodym, dynamicznym, wykształconym, przygotowanym do tej funkcji i z alter ego Lechem Wałęsą. Człowiekiem, który przerywa, przeszkadza, który został fatalnie przygotowany do tej debaty także od strony gastrycznej. Nie wiem, czy pił gazowane napoje, czy jakieś kapusty się objadł, ale widać było to cofanie się posiłku, gdzie on w ostatnim momencie smakowicie to przełykał, zjadając też końcówki. Człowiek, który ma trudności z posługiwaniem się językiem polskim. To jest ilość bezrobotnych, to jest cały czas, to są sformułowania, które rażą, jak się kogoś słucha. To nie jest rozmowa dwóch ludzi pod budką z piwem, że można się takim językiem bardzo przyziemnym, dosadnym posługiwać. Trzeba wiedzieć, słowa mają swoje znaczenie, jest obowiązkowa składnia, jest gramatyka języka polskiego. Jeśli ktoś mówi, że staje w prawdzie, to raczej można powiedzieć, że może stanąć w G, natomiast w prawdzie się nie stoi, bo prawda nie jest rzeczą materialną, którą można albo zdeptać, albo zanurzyć w niej się po kolana. To świadczy o tym, że ten człowiek nie bardzo już wie, co mówi. Przede wszystkim nie odpowiadał na pytania. Na pytania najważniejsze, tam gdzie one padły. On zaczynał opowieść o poprzedniej rzeczy, rozmywając to, tracąc de facto czas, który jest przeznaczony na wprost odpowiedzenie. Przerywanie jest rzeczą skandaliczną w takich wypowiedziach, gdzie jest wcześniej to uzgodnione, że każdy z kandydatów ma równy czas, ma pytanie tak samo długo zadawane i tyle samo ma odpowiadać. Jeśli jeden kandydat drugiemu wchodzi w słowo, przeszkadza i zajmuje mu połowę czasu, to dla nas jest to niezrozumiałe, ale to jest wina tego, który przeszkadza. Natomiast epatowanie nas tym, że ja jestem człowiekiem przygotowanym, ja wszystko wiem, ja wszystko rozumiem, to znowu mamy do czynienia z Wałęsą, z Wałęsą numer 2. Dajcie mi władzę, a ja was urządzę. Już takiego mieliśmy i poprzednie 5 lat prezydentury, a szerzej 8 lat rządów jego zaplecza politycznego, bo to jest kandydat partyjny, cały czas jednej i tej samej partii. To, że oficjalnie wystąpił z partii w momencie wyboru, to jest rzeczą naturalną, ale partia go sfinansowała, partia go przedstawiła jako kandydata do tych wyborów, więc jest kandydatem ponadpartyjnym, bo jest kandydatem Platformy Obywatelskiej. I nikogo więcej, nawet sojusznik partyjny zgrupowania w tej chwili rządzącego, czyli dawnego ZSL-u, w pierwszej turze go przecież nie poparł, wystawił własnego kandydata, więc kto był jego zapleczem, kto był organizatorem tych wyborów i z jakich pieniędzy ta kampania jego została sfinansowana? Przez Platformę Obywatelską. Więc to jest oszukiwanie samego siebie nie, bo on dobrze wie, ale próba oszukiwania nas. Tą debatę w całości Bronisław Komorowski przegrał. Przegrał dlatego, że nie potrafił się wznieść ponad to, nad co jest jego obowiązkiem, żeby stać się strażnikiem konstytucji, tam gdzie został wypunktowany przez Andrzeja Dudę, wycofał się uciekając w odpowiedzi typu sowieckiej propagandy. A w Ameryce biją murzynów. I to jest podsumowanie.
Czy jest sobą, kiedy jest hrabią, czy kiedy się tego wypiera potem?
Dziękujemy.